Dobra, tate. To ja jadę. Dobra, Piotr, tylko uważaj. Dobrze. Dobra, to witam was, widzowie, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, musimy jechać tą moją 50 do mojego wujaszka. Mam nadzieję, że wam się moje opowieści spodobają. Zostawcie łapeczkę w górę i ruszamy do mojego wujaszka. Kurde. Ta 60, 50 została zrobiona moimi własnymi rękoma, bo jak słyszeliście, to ja mam te 16 lat, ledwo zdałem prawko na ciągnik, więc jest ciekawie. Więc teraz można już jeździć sobie ciągnikiem, tak jak widzicie. Mam ledwo jeszcze 1500 zł na koncie, bo na ten mój ciągnik wydałem troszeczkę, tak około 20 tysięcy. Nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem, ale jakoś to musiałem zrobić. I miałem mieć tylko ten ciągnik tak dla siebie, żeby móc tam trochę poogarniać przy domu, ale jak słyszeliście sami, tate mi dał zadanie, żebym jechał do mojego wuja, a takie powiedzmy swego rodzaju lekkie wakacje. I bo oni mnie też już chyba mieli dość, czy coś, nie mam pojęcia. Więc jedziemy do mojego wujaszka. Zaraz się dowiemy, jak i co. Dobra, jak widzicie, chyba dojechałem do wujka. Stanąłem sobie tutaj tak chamsko przy drodze, ale walić. I tu są chyba te barany i kozy. Tu jak widać już mamy beczkę na wodę, łąkę. O, wuja już pokosił. Zobaczymy, jakie to jest. Tak wam stanąłem tu jeszcze, żeby wam pokazać całą moją 50, ale myślę, że zaraz to pokażę. Bo nie będę stał tutaj na drodze jak jakiś cham. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, co mi dzisiaj wuja da za zadanie. Tak na dzień dobry. O, taki fajny nawet koletka. Bo już wuja czeka. To wjeżdżamy. Dobra. Stanę sobie gdzieś może tutaj. O, tutaj. O to to. Poczekajcie, drzwiczki bym zamknął. O, dobra.
Cześć, wuja. Cześć, młody. Co to? Jakiś nowy ciągnik? No jak? Sam go zbudowałem za 20 tysięcy. Jeju, młody, to trochę, trochę ci tego wyszło. No wiem, przyjechałem ci pomóc, bo mnie ojciec wysłał. No dobra, to wiesz, gdzie są maszyny? No nie do końca. Mogę się rozejrzeć? No dobra. To jak już wejdziesz do stodoły, to poszukaj Orkana. Dobrze, wuja. Dobra, to zobaczymy, jak to wygląda wszystko. O, tu jeszcze plac zabaw. Kurde, mol. Tu widzę, że mamy jakiś kultywator. Stary, ale jary, jak tu gałęzi nie poobcinane. Solarkę. Moja siuntka piękna, ładna. Tu otworzę, panie Stasiu. O, mamy sadzarkę do ziemniaków. A co to? Pszenica na autosance. Fajnie. Pług trójka z kolczatką. Brony piątki. Agregat uprawowo-siewny z siewnikiem. A jakim to? Hasia. Pierwszy raz takiego dziada widzę. O, jest Orkan. Dobra. Czekajcie. Tu jeszcze tak zamknę. O. I cyk. Dobra. Tu chyba była ta pszenica. O, redliniarka do ziemniaków. O, tu jeszcze stara przetrząsarka. Wuja pochował. Agregat. Jakiś taki nowszy. Nie pamiętam dziada. Czy coś tam pamiętam? O, zgrabiarka typu pająk stoi w krzakach. Tu chyba będą ziemniaki. Bodajże. O, pszczołki. Fajnie. Dobra. Hop. Dobrze. Wuja, to ta siwa maszyna w stodole mam brać? Tak, Piotr, no ty jeszcze się mnie pytasz, co ty, rolnik czy z miasta? No rolnik, rolnik, dobra. Jeju, tu jeszcze Sipma, ale fajna, jeszcze w dobrym stanie. Dobra.
Drzwiczki sobie otworzę. Odpalamy. Pali od strzała. Dobra. Teraz tak. Trzeba wycofać. Żeby tu nic nie wyrąbać. Oj, oj. Jak tu mam to niby wyciągnąć? Czekaj, przyczepę najpierw było trzeba cofnąć. Dobra. Cofnij tą przyczepę. O. Tak o. Spróbuję nią wycofać do tyłu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O. Dobrze idzie. O, dobra. Chyba dam radę. O, dobra. Tyle miejsca powinienem dać radę. Cyk. Cyk. Dobrze. Kurczę. R. Przód. Dobra. Wsteczny. Dobrze. Oj, oj, oj. Orkana prawie rozwaliłem. Dobrze, że wuja nie widzi. To nie będzie tak źle. Dobra, wyjechałem. Dobrze. Podjadę do przodu. Zobaczę, o co tu chodzi. Się spytam jeszcze wuja, jak to tutaj działać z tym. I zaraz do was wracam. Dobra, widzowie, to już mam ogarnięte. Śmigam sobie na dwójce. Kurzy się tutaj niemiłosiernie. Więc wam puszczę kilka jakichś fajnych ujęć, bo mam jeszcze drona. Spróbuję go jakoś tutaj uruchomić, żebyście też mieli jakieś fajne odcineczki. Ale tutaj będzie w sumie taka bardziej seria z opowieści, że będę wam opowiadać tutaj w większości, co ja będę tu odwalał za maniana mojego wuja. Mam nadzieję, że wuja też się podzieli czasem jakąś radą, historyjką. Bo to będzie wtedy bardzo fajno. Bo z tego, co ja wiem, to wuja jest taki, że on nie jest przekonany do tego, że ja nagrywam. Ale nie każdemu można dogodzić. Dobra. To zaczynamy.